Dzień dobry Państwu. Pytacie się mnie bardzo często, jakie badania profilaktyczne należy wykonywać. W urologii oczywiście. Mężczyzna, tutaj zapamiętajmy sobie podstawowy kanon. P S A, badanie ogólne moczu, kreatynina. I to nie ma czegoś takiego, że mężczyzna dopiero po pięćdziesiątce powinien te badania zacząć robić. Zdecydowanie wcześniej. Jeżeli chodzi na przykład o P S A, to gdzieś już po czterdziestym roku życia. Natomiast pamiętajcie, jeżeli macie dziadka, ojca, jakiegoś innego krewnego z bliskiej męskiej linii, który ma raka prostaty, to te badania wykonujemy nawet po trzydziestym roku życia. I pamiętajcie, kardynalna zasada. Nie ma czegoś takiego jak norma P S A. To urolog w oparciu o indywidualnego pacjenta, o wielkość prostaty interpretuje, czy ten wynik P S A wymaga powtórzenia, wymaga pogłębienia diagnostyki, czy też jest po prostu ok.